Witajcie, cześć, pozdrawiamy Was serdecznie z Wrocławia. Jesteśmy na terenie hali stulecia. Na razie jeszcze czekamy na fontannę, a zacznie tutaj sobie ładnie nam pokazywać, co potrafi. A przyjechaliśmy spotkać się ze znajomymi z internetu i posłuchać o tym, w jaki sposób komunikować o swojej aktywności właśnie w przestrzeni internetowej. Jest 10, nie, jeszcze nie ma 10, jest 9:35, sala jeszcze pusta, audytorium będzie się zapełniało powoli, natomiast no, my zajęliśmy miejsce w rzędzie 13. Także dzisiaj takie spotkanie, mówiłem, że będzie kilka takich przebitek ze spotkania dzisiejszego. Spotkałem osobę, która nadaje live'y o 9 rano, fotograficzne, filmowe.
Ja słucham na tarasie rano.
To już wiecie, dlaczego nie ma dzisiaj live'a.
Tak jest, także pozdrawiamy wszystkich, również widzów Bartka Dziedzica, bo to właśnie on.
Tak.
My spotykamy się dzisiaj z ludźmi, których pierwszy raz widzimy na żywo,
Super.
Tak jest.
Mimo że przyjaźnimy się i tyle
między innymi Dawida Łasińskiego.
Tak, a w internecie przegadaliśmy wiele godzin, także
czasu się spotykamy.
Także dzisiaj
Tak.
fantastycznie.
zanosi się, że pogadamy z sobą trochę dłużej, może wyjdą jakieś ciekawe tematy.
Na bank.
No, z pewnością.
Także no,
Bo łączy nas edukacja.
Także edukacja. Tak jest. I pojawi się
tak, i wreszcie tutaj
Tak jest.
tutaj.
edukacja jest, taka
Tutaj jest
Tak.
edukacja
I chciałam powiedzieć, że
edukacja, dokładnie.
związana z nauczycielami, także super.
zgraliśmy się kolorystycznie. Żółty, zielony, żółty.
Będzie na
<laughs>
A teraz czekamy na kawkę, także.
pewno soczyście.
Okazało się, że ktoś, kto miał kanał bardzo niszowy, zajmujący się, nie wiem, bardzo wąską tematyką, nagle wystrzelił do góry, dlatego że okazało się, że jego content jest bardzo ważny, jest bardzo pomocny i przydatny. I obok mnie tutaj siedzą, ja stoję, ale zaraz usiądę z nimi, siedzą ludzie, którzy myślę, że najbardziej potrafią potwierdzić to, że rzeczywiście coś, co było do tej pory być może dla nich, nie wiem, kwestią pasji, kwestią robienia czegoś dla swoich uczniów, nagle stało się ważne dla każdego zainteresowanego. I wydaje mi się, że kanał edukacyjny jako taki przykład tego, że kanał specjalistyczny może mieć swoje miejsce, swój czas i naprawdę będzie miał wpływ na to, jak będzie wyglądała przyszłość, to jako edukacja myślę, że to jest bardzo dobry przykład i o tym porozmawiamy dzisiaj z naszymi gośćmi. A są to Agnieszka Jankowiak-Maik, babka od Histy!
Dzień dobry.
Dawid Łasiński, Pan Belfer. Oraz Przemek Staroń. Przemek Staroń.
Zupełnie niszowy nauczyciel.
Tak, nieznany.
No właśnie. Masz jakiś kanał w ogóle?
Marcin, przedstaw jeszcze raz.
Powiedzieliśmy przyjść, muszę.
Jeszcze raz?
No.
Przemek Staroń, żeby zapamiętać nazwisko, tak.
Wszyscy się tym zainteresowali, bo też część tego ciężaru nauki spadła na tych rodziców, większa była praca domowa i tak dalej, więc po prostu zupełnie zmieniło się postrzeganie szkoły. A edukacja oczywiście mi się wydaje, że jest modna, to znaczy jeżeli chcemy się czegoś nauczyć, to szukamy miejsca, gdzie się tego nauczymy, tak? Chcecie się dowiedzieć, jak się fajnie ubierać, no to szukacie kogoś, kto się zajmuje tym w internecie. Chcecie sobie wystylizować włosy, to wchodzicie na pomadziarza, mojego byłego ucznia Mateusza, pozdrawiam. Chcecie się nauczyć chemii, to wchodzicie do Dawida, tak? I to jest naprawdę świetna rzecz, że jakby w internecie w tej chwili jest wszystko i zupełnie wpłynie to na zmianę takiego paradygmatu edukacji.
Takie były, słuchajcie, są takie grupy, gdzie ja czytam, jestem tam i tak się mówi o nauczycielach, sfrustrowany rodzic. Czy ma do tego prawo? Tym językiem nie, bo jakby on to określa jakby ogromną agresję w stosunku do nas, do naszego zawodu, a nas jest 600 tysięcy i ja zawsze będę mówił, że 600 tysięcy różnych ludzi z różnymi przeżyciami, ideami, a rodzice mają prawo być zmęczeni, ale kurczę, takie komentarze właśnie i teraz ta dyskusja właśnie stała się bardzo taka zaogniona w internecie, podzielona. Są ci, którzy uważają zburzyć, są ci, którzy mówią, nie wiem, są fajni, wspierać tych nauczycieli, czy cokolwiek innego. I pod tym względem stała się na pewno modna, bo o niej się dużo mówi.
Ale ja mam taką taktykę, że jak dostaję nową klasę i chcę wprowadzać w tej klasie elementy tutoringu, to po prostu pracuję z rodzicami na wywiadówkach i tłumaczę im, dlaczego ja chcę to zrobić. Znaczy tłumaczę im, dlaczego nie będę robić sprawdzianów, dlaczego nie będę robić niezapowiedzianych kartkówek, jak to wpływa na mózgi dzieci, jak to wpływa na przyswojenie informacji. Mówię im również, że generalnie ja osobiście, teraz mam nadzieję, że się nikt nie pogniewa, ja mam w nosie, czy moi uczniowie się tego nauczą, czy się nie nauczą, tak? I mówię też to moim uczniom i uczennicom. Oni to wiedzą, że mnie to nie obchodzi, to znaczy ja daję z siebie 100%, 200, 300% na lekcji. Chcesz z tego skorzystać? Mówię ci, do czego ci się to może przydać, korzystaj. Nie chcesz? Zrobiłam wszystko, co mogłam i tyle. Nie ma presji, tak? I okazuje się, że część chce skorzystać, a część nie chce i to jest okej. To znaczy, ja też się nie wszystkiego uczyłam w szkole, kurczę, z fizyki byłam taka noga, że po prostu szkoda gadać, z chemii również, ale się pouczę, jak wrócę do domu z panem Belfrem.
Ja też miałem zagrożenie w siódmej klasie.
Z chemii?
I po prostu...
Nie umiałem równań reakcji chemicznych.
I to jest właśnie, to jest piękne, nie?
Nie wiem, o czym mówisz.
W ogóle takie przykłady powinniśmy mnożyć. Mnóstwo z nas miało słabe oceny w szkole, a jakby żyjemy i mamy się dobrze. I być może tak trzeba to tłumaczyć. Więc ja pracuję najpierw z rodzicami I tłumaczę im, dlaczego będę zadawała pewne dziwne pytania, albo dlaczego będę robiła jakieś ćwiczenia autorefleksyjne i dlaczego czasami w związku z tym nie będzie normalnej lekcji historii, na której będę gadała przez godzinę o Mieszku Pierwszym. Tylko być może nakręcimy jakiś film, być może zrobimy jakiś projekt, a być może zgłosimy coś do budżetu obywatelskiego, nie? Bo wydaje mi się, że to są ważniejsze rzeczy. I tak pracując z rodzicami jest okej. Nadal mam takich uczniów i uczennice, które mówią, jakby nie było sprawdzianów, to bym się nie uczyła. Ale ja mam na to krótką odpowiedź, to się nie, to jakby spoko, to się nie ucz, nie? To jest twoja decyzja, ty bierzesz odpowiedzialność za ten proces. Ale oni dlaczego się nie uczą? Bo nie wiedzą po co. To znaczy, jak mi ktoś mówi, wykuj na pamięć 120 dat z historii, to ja tego też nie zrobię, jestem historyczką, tak? Ale mam to gdzieś, ponieważ daty nie wskazują na procesy, nie uczą rozumienia historii, nie są pasjonujące, nie są fascynujące. Nie o to chodzi w historii, tak? Więc po prostu jeżeli my nie chcemy się uczyć rzeczy, które są totalnie bez sensu, to dlaczego zmuszamy do tego młodych ludzi? Po co? I myślę, że tak tłumacząc i mając czas na to i też otwartość, żeby pogadać w ten sposób z rodzicami czy ze swoimi klasami, jesteśmy w stanie to zmienić, ale to jest proces. Nie każdy jeszcze tak umie myśleć.
I ja dodam do tego, że bardzo często jest tak, absolutnie jakby się utożsamiam, zresztą myślę, że Dawid i każdy tutaj to uczy, bo mamy też przecież plan daltoński, a nie Roberta Sowińskich. Jest mnóstwo ludzi, którzy kumają to, robią to na co dzień. Tylko z jakiegoś powodu wciąż takich ludzi jest relatywnie mało, dużo więcej niż kiedyś, ale relatywnie mało. I teraz kluczowe pytanie, dlaczego? Ja mam takie poczucie, że to jest wszystko spowodowane tym nowotworem, który po prostu pożera to polskie społeczeństwo, to jest nowotwór lęku. Jeżeli ja i lęku przed wstydem, przed zawstydzeniem, jeżeli ja zrobię krok do przodu, to ja się boję, co powiedzą inni, ale co jeszcze ważne, ja się boję tego, że ja wtedy zostanę zawstydzony. Wstyd to jest najbardziej tabu emocja, jaka może być. Wstyd zamienia nas w specjalistów od ucieczek. My się chowamy w dołkach, my się boimy zawstydzania. Bo wstyd uderza nie w jakąś naszą cechę, on uderza w nas samych jako osoby. Jeżeli ktoś mnie zawstydza, to tak jakby w ogóle mówił, ty nie jesteś okej, tak? I my się panicznie boimy bycia zawstydzonymi. I dlatego, biorąc pod uwagę, że w tym społeczeństwie naturalne jest krytykowanie ludzi od tak po prostu, nie? To jest ciekawe, nie dajemy sobie w mordę na ulicy, ale już po prostu krytykować to spoko, to w ogóle tak na luzie, nie? Szkoda, że nie znamy badań powszechnie mówiących o tym, to są badania neurobiologiczne, że jakakolwiek forma dyskryminacji, zawstydzania, wykluczania, niekonstruktywnej krytyki aktywuje te same obszary w mózgu, które są aktywowane podczas bólu fizycznego. Więc jeżeli ja ciebie zawstydzam, to tak jakbym równie dobrze mógł ciebie rzucić kamieniem, tak? To jest to samo. I ta cała zabawa polega na tym, że wielu nauczycieli i nauczycielek wie o tym, ale się boi. Boi się tego, że ten, tamten, siamten i tak dalej. Ja często w takich sytuacjach po prostu mówię krótko. A jako że przeszedłem tę podróż bohatera, mimo że to wymagało zejścia do najgłębszej, najciemniejszej pieczary, tak? Ale zrobiłem to i ja wiem, że poza tym jest życie i to jakie. Mogę powiedzieć tylko tyle. Zadaj sobie pytanie, co byś zrobił, gdybyś się nie bał?
Co byś zrobił, gdybyś się nie bała? Co byś zrobił, czy zrobiła, gdybyś nie bał, nie bała się tego, że ktoś cię zawstydzi? Jeżeli mamy tę świadomość, to co powiedziała Kendra w trzecim tomie Smoczej Straży, jak zobaczyła tego słynnego podkróla Króla Ciemności. Ona patrzy w ogóle, a to kupa kości. I to, co Kendra mówi, ja już rozumiem, czemu chowasz się w ciemności, bo tylko tutaj możesz udawać, że ciągle się liczysz. Jeżeli byśmy społecznie wszyscy wiedzieli, że jak ktoś rozpętuje wojnę z całym krajem, a jest taki jeden koleś, może kojarzycie, to to jest tylko projekcja wojny wewnętrznej, która się dzieje w nim. Nie ma czegoś takiego, że ktoś krzywdzi, bo jest szczęśliwy. Ja to tak zrobiłem takie meta odniesienie, bo chcę podkreślić, że to wszystko siedzi tu w głowie, tak naprawdę i w tym.
Ja dodam, i Przemek, to jest taka kryptoreklama, bo Przemek jest autorem książki Szkoła Bohaterów i Bohaterek i cytował ją drugi tom, który właśnie się pisze, więc jakbyście <laughs> to na pewno to było takie
Skąd ty wiesz w ogóle, jakie cytaty będą? Oj.
To już jest w internecie, krążę na chomiku.
lokowanie super produktu. Mam w plecaku, mi się podpiszesz potem. Dobrze.
To jest w drugim tomie przecież. No ale dobra, zaraz się dowiem, jakie to jest.
Jakbyś wszystkim nie rozsyłał, to może byśmy nie wiedzieli, co tam jest, nie?
No.
Człowiek wysyła do konsultacji, do specjalistów.
Bo ja, czy Marcin może przypomnieć mi pytanie, bo Przemek poleciał...
Dobrze, okej.
Czy jesteśmy gotowi jako społeczeństwo na zmiany w edukacji, takie dogłębne zmiany, a nie tylko pudrowanie trupa?
Dobra, to ja ci powiem z perspektywy ojca, który posłał dwójkę dzieci do szkoły właśnie. To jest w ogóle bardzo ciekawa perspektywa, bo wyobraź sobie sytuację, w której masz w domu nauczyciela, którego inni traktują jako gościa, który niby ogarnia edukację, niby. Masz żonę, która mówi, weź nie przesadzaj z tą szkołą, to jest w ogóle weź. Dziecko, które skończyło przedszkole, idzie do pierwszej klasy szkoły podstawowej i dziecko, które przez półtora roku było na zdalnym, idzie do trzeciej klasy szkoły podstawowej. I masz to w domu i masz tych wszystkich superbelfrów wśród znajomych na Facebooku i mówisz tak, dobra. Tu jest bańka, którzy mówią rób tak, rób tak, tak będzie fantastycznie. Tu jest szkoła publiczna na wsi pod Poznaniem, w której jest 1000 dzieciaków i nauczycieli, których ja znam, bo stamtąd wywodzę się jako nauczyciel. I jest dwójka moich synów. I nie ma przepisu, który by spowodował, że jutro uleczymy edukację. Wiesz, co jest przepisem? Ja daję autonomię nauczycielom, obserwuję, co robią, bo moja żona powiedziała, idź im powiedz, żeby oni chociaż robili zdalne z tym starszym synem, który już chodził, bo oni nawet się nie łączyli na Teamsach. Ja szkoliłem całą gminę, jak łączy się na Teamsach, a wychowawczyni mojego syna ani jednego spotkania od marca do czerwca nie zrobiła dla tych dzieciaków, żeby się chociaż wykrzyczały do kamery. I moja żona mówi, idź i powiedz, że oni tego potrzebują, przecież oni dostają, mogę pierdolca w domu, oni chcą sobie pogadać ze sobą. A ja powiedziałem mojej żonie, mówię, jeszcze nie. Mówię, jeszcze nie. Być może ona jeszcze nie jest gotowa, może się jeszcze boi. Potem się zmieniła wychowawczyni, wróciła z macierzyńskiego inna i robiła zarąbiste lekcje. Rozumiesz? I jakby ja czekam, obserwuję i reaguję nie od razu, kiedy ja znajdę jakiś błąd, bo ja jestem nauczycielem, który mówi, tam w szkole pizdu rzeczy nie działa.
Jak ja pójdę i powiem, że jeszcze to nie działa, to ja nie pomogę. Ale z drugiej strony mogę iść i mogę powiedzieć, jeżeli potrzeba, to ja zrobię dodatkowe godziny szkolenia, jak to na przykład, albo załatwię człowieka, który połączy się z wami online i wam zrobi po prostu pyk, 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 jak to Przemek robi też tak z palcami szybko, nie? I właśnie zmiana edukacji to jest powolny proces, w którym musimy się wszyscy zaangażować, a nie 5 osób tu, dwóch uczniów w samorządzie szkolnym, że coś zmieniają, a reszta nie. Bo to dotyczy, edukacja dotyczy każdego w społeczeństwie. Tak jak widzieliście przykład mojego domu. Mam ucznia, jestem nauczycielem i na każdym etapie dotyczy edukacja ludzi. I wszyscy, jak się nie zaangażujemy w to, że chcemy coś innego, nie będziemy wymagać od szkół, ale nie tylko wymagać, tylko pokazywać. Mogę pomóc w tym, mogę załatwić to, a może więcej czasu potrzeba na tamto. To będziemy tylko się na siebie ujadać i pokazywać dobre wzorce innym, ale nie pokazując rozwiązania. Nie? Rozwiązanie to jest czas i wspieranie się wzajemnie.
Także to już jest ten czas, kiedy możemy mówić w internecie również o ludziach, którzy na przykład są, padło słowo celebrytami, ale potraktujmy je tak dobrze i ciepło. Nie? To są ludzie, których chce się słuchać, tak? Bo oni są gwiazdami, bo oni błyszczą. Nie są gwiazdami, podziwiajcie mnie, ale błyszczą swoją wiedzą, swoją erudycją.
Podejściem do człowieka drugiego chyba to, nie?
Tak, i że to jest fajne, więc udało mi się bardzo łatwo was przemycić. Mówiliśmy o kanałach specjalistycznych, a edukacyjne kanały są kanałami specjalistycznymi i odwrotnie, kanały specjalistyczne są kanałami edukacyjnymi.
Tak, nie da się inaczej.
Więc bardzo dobrze się to wpasowało.
Czy jest szansa na to, że poszerzymy panel w przyszłym roku? Myślisz, że da się zrobić coś takiego?
Ja bym go wydłużył przede wszystkim.
No właśnie, albo zrobię jakieś dwie rzeczy.
No bo mieliśmy godzinę tylko, taka to ewidentnie żeśmy liznęli bardzo ważny temat, ale liznęliśmy, więc będziemy o to walczyć.
No. Bo ja dostałem wiele głosów, że wiele osób nie miało pojęcia o tym, że tu jest też przestrzeń dla edukacji i byliby chętni, żeby przyjechać w przyszłym roku. Rozumiesz? I to jest bardzo fajna rzecz, że można byłoby stworzyć tutaj przestrzeń właśnie dla tych twórców edukacyjnych i oni by powiedzieli, kurde, przyjechałem właśnie po to, nie?
Mhm.
Nie żeby posłuchać o TikToku i o Instagramie, tylko powiedzieć, kurde, interesuje mnie edukacja szeroko pojęta i chcę posłuchać, być częścią tego elementu internetowego.
Ja jednym z pytań, których nie zadałem, było pytanie o to, czy edukacja jest na zakręcie.
Mhm.
Uważam, że jest na zakręcie i czekam na ten zakręt, aż on nam pokaże przestrzeń, bo wiecie, wyjedziemy na autostradę, więc zdecydowanie jeszcze będziemy wracać do tego tematu.
Okej. Żebyśmy za szybko w ten zakręt nie weszli, bo wypadniemy z drogi, więc to też jest ważne.
A, na dwójeczce.
Na dwójeczce, powolutku. Dobra, bardzo dziękujemy, słuchajcie, tutaj muszą się niektórzy zwijać do dzieci, trzymajcie się, pa!
Do zobaczenia. A ja mam dziecko tutaj.
Ja też dostałem.
Niech ci się służą, niech cię noszą. Wiecie, że na tej sali macie trzech nauczycieli roku. 2000, żebym się nie pomylił, 17 to jest Marta Florkiewicz-Borkowska, 18 Przemysław Staroń i 19 Zyta Czechowska.
17.
To są osoby, które kreują przyszłe pokolenia.
I jeszcze wielu innych nauczycieli. Ja wybrałem drogę inną, bo ja nie czułem się, zaczynając pana Belfra, kimś, kto może być ekspertem w dziedzinie edukacji. Nadal się tak nie czuję. Chciałem po prostu ugryźć trochę Pawła Tkaczyka, trochę lekkostronniczych, trochę Krzysztofa Gonciarza. No i jestem. Chciałem wam powiedzieć, że zacznijcie doceniać nauczycieli, tych, którzy potrzebują, żeby być docenieni, bo w ten sposób wasze dzieci w szkole będą pracowały z ludźmi, którzy wierzą w siebie. Ja w siebie uwierzyłem, moje lekcje są inne, bo ja po prostu mam misję do spełnienia, a nie do odbębnienia 45 minut. I nie mówcie o nas źle. Nie piszcie o nas źle, bo mnie to boli. Czytam komentarze i myślę o wszystkich nauczycielach, których znam, doceniam, szanuję i podziwiam. Jest nas 600 tysięcy. Codziennie spędzamy 8 godzin stand-upu 45-minutowego pod tablicą. Myślicie, że to jest proste? Nie jest proste. Po prostu nam pomóżcie. Dlatego twórcy internetowi, jeśli chcecie gdzieś coś przekazać młodym ludziom, ja po to jestem, żeby im pokazać, że świat nie jest odcięty grubą kreską do 16 lat jesteś w szkole, a powyżej 25 mogę ci coś sprzedawać, masz swój hajs. A gdybyśmy wszyscy zaczęli mówić do tych ludzi, którzy mają 16 lat, 13, żeby oni w życiu osiągnęli prawdziwy sukces, a nie tylko ten błyskotliwy, chwilowy. Marzę o tym, żeby was zaprosić do takiej współpracy, bo ja jestem po prostu nauczycielem i mam po prostu uczniów, którzy codziennie potrzebują pomocy. I bardzo wam za to dziękuję. Chcę to zmieniać z wami. Dzięki.
Upłynął nam właściwie niecały, bo taka pierwsza część konferencyjna pierwszego dnia Influencer Live Wrocław 2021 na żywo, także fajnie, bo można było dotknąć, przytulić się, porozmawiać, pośmiać z ciekawymi ludźmi.
Pierwszy dzień. Dużo ciekawych spotkań, ale też dużo wartościowych tematów żeśmy dotknęli.
Tak, myślę, że sporo rzeczy, których się dowiedzieliśmy, będziemy wykorzystywali w działaniach naszych codziennych, ale też i zaprocentuje to spotkaniami z ciekawymi ludźmi, na które będziemy Was zapraszali.
Bo już się umówiliśmy.
A jeśli Wam się podobała ta relacja, to oczywiście kliknijcie subskrypcję tego kanału i dajcie łapkę w górę. No i zostawcie może jakiś komentarz.
Łapka w górę.
Do zobaczenia. Cześć.